Siemanko, jestem X J-Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Rise of the Ronin. Moi drodzy, poprzednio wykonałem, no prawie dwie pełne misje więzi. W czasie jednej z nich, czy to jest dalej ta sama? Hmm. No właśnie, wróciłem na czarny okręt, aby ukraść z niego amerykańską y, technologię i dowiedzieć się czegoś y, na temat właśnie y, medycyny, y, która ma zrewo- zrewolucjonizować, y, że tak powiem, świat. Y, w czasie wyprawy trafiłem na mm, człowieka, który zachorował na gruźlicę i tutaj jeden z bohaterów miał już pomysł właśnie, albo w, pomyślał o tym, że można e, zrobić szczepionkę na tę chorobę. Mm, następnie udałem się po e, części rozdymki dla innego jegomościa i co też jest e, teoretycznie związane jakoś z medycyną. No i właśnie e, jestem już o krok od e, oddania tychże przedmiotów. O właśnie, tutaj są przedmioty, które zdobyłem w poprzedniej misji, ten teleskop, mm, schemat silnika parowego, no i takie tam inne rzeczy, rozwój technologii, medycyna, ble ble ble. Jak chcecie się dowiedzieć więcej, to obejrzyjcie sobie poprzedni odcinek, tam będzie troszeczkę więcej. No ja niestety e, część treści e, dotyczących misji z początku przegapiłem, ponieważ e, po prostu miałem telefon, który musiałem odebrać.
フグの毒は無事に手に入りましたか。よく分けてもらいましたね。毒だけ欲しがる人なんてそうはいないでしょうに。しかし伊賀七さんも変わり者だな。自ら毒を飲もうだなんて普通なら恐ろしくてできませんよ。からくりのことで役人に口を挟まれたくないのでしょうが、命を張ってまでというのは感心するほかありません。
Hmm.
では奥で薬を調合してきます。少しお待ちを。
Będę miał to wypić.
お待たせしました。毒薬は伊賀七さんに、解毒薬はあなたがお持ちください。
Mhm. Hmm.
ええ、毒の方もだいぶ弱くしてありますから、正確には死んだように見せるだけなので。本音を言えば、こんなことをやめてほしいんですが、伊賀七さんは覚悟を決めてしまっていますからね。さてと、伊賀七さんは写真館に戻っているはずです。薬を届けてあげてください。
Chwila, to jeżeli on umrze, to kto później będzie mi rozwijał technologię do jasnej anieli? Oni są chorzy. Naprawdę, to jakaś banda wariatów.
そろそろか。いらっしゃい。福沢君から薬をもらってきてくれたんだね。福沢君特製の毒薬と、この前隠し蔵から取ってきた役立たずのからくり道具で役人たちを出し抜いてやろう。役人たちは奉行所で僕を待ってるはずだ。君さえ良ければすぐにでも行こうと思うけど、どうだい？よし、じゃあ僕についてきてくれ。
Tysiąc metrów? Dobrze, mogę się tepnąć. Już się bałem, że będę musiał za nim podąż- podążać aż tak daleko. Z dialogu tak to wynikało moim zdaniem. Psiak! Oj, jak się cieszy, jak się cieszy na mój widok. Oj, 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 oj. Koniu. Galopem. Ale już. A ty uważaj, gdzie leziesz, no. Facet, tu się konno jeździ. Paniusiu, z drogi. Właśnie. Wait. Kieszonkowstwo. Tutaj nie trzeba biec sprintem i kogoś ukraść, yy, i wtedy kogoś okraść, tylko po prostu wpadamy normalnie idąc i wtedy wciskamy R jeden, ale na tą to też jakoś nie działa. Może w mieście to będzie jakoś lepiej działać.
さあ、いよいよだな。僕が毒薬を飲んだらすぐに行動開始だ。まず僕は一人で入るよ。いつも通りに振る舞わないと怪しまれそうだから。僕は役に立たないからくり道具を見せて役人たちにそれらしく説明しているから、その間に入ってきてくれるかい？準備は万端。そろそろ毒薬を飲んでしまっていいかな？
Ja pierdzielę. Gościu jest chory.
うえ、まずい。これで芝居の幕は上がった。行こう。
Jezu, kochany. Ja też pomaleńce truciznę piję, żeby udowodnić, że jakieś tam rzeczy są bezużyteczne, że jakieś inne wynalazki są w ogóle nie mają se- sensu i prawa bytu. Ile dobrze tam wszystko przeczytałem i zrozumiałem. Psiaku. Cholera! Z deszczu pod rynnę, no nieźle. Ale udało mi się z tego dosyć ciekawie wybrnąć. <laughs> Hop, a wszystko zaczęło się od tego, że chciałem tych zajść jakoś inaczej.
To jest ich dwójka, nie? Zgadza się, dobra. Zgadza się, no to raz, dwa... Cii, sina. Kso, co? A, tutaj jest... To jest silny wróg. Oj, co, co się tutaj stało? Czy ja nie miałem działać szybko? Chyba coś tam było o działaniu szybko, prawda? A cóż, chyba nic mu się nie stanie, nie? Żadn e, żadnej trucizny... A nie, przepraszam, właśnie to zrobił. Puk, puk! Dostałem Jolkę?
先ほどの説明通りに使えば強力な武器にもなるはずです。
なるほど。扱いに慣れれば使えそうだ。
何やつ。
すみません。この人は僕の仕事を手伝ってくれている人でして、ここへは来ないように言っておいたのですが。うっ、うっ、うわっ。
おい、どうした？福沢殿、見てやってくれ。
No, to jest ten z antidotum, jo?
わか りました。ごめん。残念ですが、手遅れのようです。すでに事切れています。
お、本当に死 ん だようです。
To jest ten kucharz, który...
おい、伊賀七が持ってきたからくり道具を持ち出せ。
Fu mi dał?
誰にも見られてはならぬぞ。はっ。この一件を見てしまった以上、生かしては返せん。出会え出会え、このくせ者を 切 り捨て。
Co? Co, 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 co? Przegapiłem coś w dialogu. Czemu on chce mnie zabić teraz?
潰してやる。
Teraz.
Ej, co? Ej, no dobrze. Wytrąciłem go z równowagi. O! Au! Uff, ki już nie mam. Cholera, dobra. Dobrze. A co z tobą, kolego? Ty naprawdę nie żyjesz? A, antidotum teraz. Tak mu wlewa po prostu do ust. Co jest? O, ożył.
<laughs> もっと早く生き返らせてくれよ。もう少しで初代と先代が迎えに来るところだったじゃないか。
Hmm.
よかった。実は解毒薬の効果は期待できなかったので、毒自体を弱めておいたんです。でなければ死んでいたかも。とにかく無事に済んで何よりです。こんなこと、もう二度と頼まないでくださいよ。
それで、僕の策はうまくいったのかい？本当かい？僕は死んでて何も見えなかったものだから。
大丈夫ですよ。九段の役人は、伊賀七さんが死んでいると思い込んだまま出て行きましたから。
Hmm.
よし、我が策なれりだ。これで世間では僕は死んだことになるはずだよ。
A, okej, czyli o to chodziło. O, osiągnij pierwszą więź osobistą poziomu czwartego. Nice! Nie powiem, bardzo mnie to cieszy, że udało mi się czegoś takiego obecnie dokonać. Broń dystansowa, nic ciekawego. Tutaj też nic ciekawego, nic. Nic, nic. O? Ni. Nic.
Statystyki to sobie przejrzę później. Tutaj style walki jakieś nowe, tak, dobra. Okej. Więzi. Okej, tutaj maksymalny poziom, co mnie niezmiernie cieszy, bo to oznacza też to, <clears throat> że będę mógł u niego jeszcze bardziej sobie e, zwiększyć tutaj te e, technologie. Ponieważ wcześniej było to zablokowane przez właśnie mm, poziom więzi z nim, że był za niski. Okej, czyli on chciał zginąć, żeby spokojnie dalej sobie działać, tak?
そ ろそろ顔。会え て嬉しいよ。
Chociaż po co mu prezent, skoro mam już z, z nim maksymalną więź?
本当かい？おお、書物をたくさん集めたようだね。さすがだ。
No i co tutaj mam? Okej, czyli po prostu tutaj zwiększenie... Mm, pozwala ci analizować otoczenie przez dłuższy czas, okej.
どの改造がしたいんだい？
I tutaj, o, zmniejsza zużycie ki. Yy, zarąbiście. I tutaj, aby do, dostać te kolejne przedmioty, muszę kontynuować fabułę, lecz na obecną chwilę, co mnie niezmiernie cieszy,
僕の推測では、君は必ずまた来る。そうだろう？
wszystko mam wykonane. Tak więc <clears throat> idę do misji głównej, aby być może wreszcie ukończyć akt pierwszy.
ちょうどええところに聞いちょくれ。赤鬼のやつ、松陰さんの処刑を決めたそうじゃ。なら話は早いぜよ。こちらは松陰さんの妹子の文さんぜよ。役人に処刑の件を匂わされたそうじゃ。
兄を助けるため力を貸してください。このままだと兄は。
安否と知らせるわけにはいかんき。皆を集めて桂さんの下で知恵を出し合おうち思うちょる。まずは新作と大満の旦那さんに知らせんとの。あいつら最近は桂さんと離れて動いちょるき。
Dobra, nie będę tam dalej
問 題は新作じゃのう。まったく、どこほ っつき歩いちょるんじゃ。
zadawał więcej pytań.
新作船でしたら、おそらくは中華街にいらっしゃるかと。私が探してまいりますので、坂本さんは主人をお願いします。
ふみさん一人で大丈夫かのう。
Po prostu lecimy z koksem.
新作 が面倒を見てる連中は血の気の多いやつばっかりじゃのに。おまん、ふみさんを追っかけて一緒に新作を探してやってくれんかい。わしは玄髄を呼びに行くき、頼んだぜよ。
Hej! Okej, czyli mam ją śledzić. A, czyli to jest ta chińska dzielnica. Okej, czyli jednak tutaj będę miał... Mm, prawdopodobnie ostateczne zadanie główne. <laughs> No nie dziwota, że tutaj była taka właśnie... Ta dzielnica... poblokowana całkowicie. No, oczywiste było, że coś to się będzie działo, tak więc... No co, chińska dzielnia... Kso! Nie wymachuj tutaj tym mieczykiem, bo zaraz sobie zrobisz krzywdę, koleżko. Mam tutaj, kurczę... Pewną misję do wykonania, tak? Nie pozwolę, aby ktoś mi przeszkodził. Coś mówiłem?
おい、誰か手貸してくれ。向こうで男が暴れてるん
O jest.
だ。ありがてえ、こっちだ。
Dobra, to będzie pułapka, czy, czy, czy faktycznie coś ci grozi, bo... Nie wiem, czy już ci spuścić łomot, czy, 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 czy poczekać chwilkę.
かかったな。着ぐるみ全部吐いちまえ。
Dobra, ty jako pierwszy lecisz. Ks. Udało mi się w porę uniknąć ataku.
Okej. <clears throat> Ale to nie pierwszy, nie ostatni raz. Tak mi się właśnie niefortunnie zdarzyło. A co, może teraz wreszcie do tej misji głównej się udam. Dobry. Zostałem Jolkę?
なんだてめえは。
Co jest?
あ、あなたはこちらへ。
Nie mogłem ich potem dobić? Dobra. Jazda.
あ、ありがとうございます。あなたが来なければどうなっていたか。
No skoro jesteś głupie nierozważna i lecisz po prostu sama bez obstawy, no to...
新作さんら し き人が この先に出入り していると聞き、確かめようとしたらいきなり囲まれてしまって。
No właśnie.
あ、はい。ありがとうございます。あの、新作さんは多分この先にいらっしゃいます。けれど、どうも最近かなり荒れているとの噂もあって、私が行った方が角が立たないと考えたのですが、この様子では足手まといになるばかりのようです。新作さんのこと、あなたにお願いしてよいでしょうか。
No jasne.
ありがとうございます。どうかお気をつけて。私は桜屋でお待ちしております。
No, tam powinnaś zostać już yy, wcześniej. Tylko nie wpadnij ponownie w tarapaty! Z kim mogę tutaj współpracować? Ten ninja jest super. Ten też, ale wolę Periego. Tak, no po prostu już mam z nim dosyć dużo więzi nawiązanej. Tak więc po prostu stąd też mój wybór.
任務開始だ。
手を貸してやろう。
Ale wykonanie tej misji zostawię sobie na kolejny odcinek. Jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj się będzie działo e, i jaka roz rozruba e, będzie miała miejsce właśnie w chińskiej dzielnicy, to koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią.
いか が した
Zagrajmy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia w dzwoneczek, oceny tego odcinka, jak i zostawienia jakiegoś komentarza. Ponadto, jeżeli e, zapraszam was też do obejrzenia poprzednich odcinków z tej serii, jak i do zapoznania się z innymi seriami Zagrajmy, które już na swoim kanale opublikowałem. Dodatkowo e, zapraszam do e, zapoznania się z serią poradników Warframe, a wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, cześć!